Hej, siemaneczko wam, z tej strony Lukasek, witam was w takim jakby vlogu. Dzisiaj, kochani moi mili, poruszymy temat yy, dosyć taki lightowy, tak mi się wydaje. Jak wiecie, za dwa tygodnie będzie Orange Video Fest, praktycznie to za czternaście dni lub piętnaście. Ja już będę po maturach, więc będę mógł pojechać, porobić wam wywiady, tak samo jak było w tamtym roku, możecie sobie zobaczyć. E, jeden wywiad mam ze Stewartem, e, taki króciutki, bateria mi wtedy padała, kurde. To było jakieś niepojęte, ale e, za to zrealizowałem z kolegą, e, coś tu się siedem, sześć, pięć, cztery, co to kurde jest? E, wywiady, które na pewno wam się przydadzą do czegoś, na pewno wam e, dostarczą tu radość mm, oglądania wywiadów. E, jeżeli chcecie, żeby tak było i w tym roku, to pozostawcie łapkę w górę oraz komentarz i zasubskrybujcie ten kanał, będziecie z nim wtedy na bieżąco. Wpadnijcie też na fanpage, na którym będzie wszystko przedpremierowo, tak jak teraz widzicie te wideo e, w słabej jakości dosyć, ponieważ jest to przedpremierowo, no ale nie moja wina. Tak czy inaczej, kochani moi mili, będą wywiady z Orange Video Fest, jeżeli pojadę. E, choć na pewno pojadę, tak jak było w tamtym roku. Dlatego na pewno pojadę, będą e, jakieś, e, prawda, wywiadziki. Ja się z wami żegnam, z tej strony był Lukasek, do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten vlog. Zalajkujcie, zasubskrybujcie, pozostawcie komentarz i wpadnijcie na fanpage. Pa, pa.